Dzień dobry, to jest program Mówiąc Wprost, a dzisiaj naszym gościem jest premier Leszek Miller, europoseł. Dzień dobry, panie premierze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
No i teraz gorąca dyskusja w sprawie właśnie Polski, praworządności, no i tego Funduszu Odbudowy. Czy nam się ostatecznie uda uzyskać środki z KPO? No bo tutaj rząd mówi na złość Polakom, na złość rządzącym, opozycja chce odmrozić nam wszystkim uszy, no bo zabiega o to, żeby tych środków jednak nie było.
No, sytuacja jest jasna i polski rząd wie, co trzeba zrobić, żeby uzyskać środki z KPO, bo wielokrotnie pan Morawiecki to słyszał i to słyszał od najwyższych przedstawicieli Komisji Europejskiej, Rady Europejskiej. To są trzy warunki. Po pierwsze, trzeba zlikwidować Izbę Dyscyplinarną. Po drugie, trzeba przywrócić wszystkich zawieszonych sędziów, przywrócić do orzekania. I po trzecie, przywrócić niezawisłość polskiego systemu sądownictwa. Po tych decyzjach, które na wniosek rządu powinien podjąć parlament, pieniądze popłyną szerokim strumieniem.
No tak, tylko że podobno ten projekt prezydencki jest w jakiś sposób już uzgodniony z Ursulą von der Leyen. Nie uważa pan premier, że to już jest wystarczające pójście do przodu, ten projekt złożony przez Andrzeja Dudę?
Nie dlatego, że to jest takie maskowanie się, dlatego że wprawdzie znika nazwa Izby Dyscyplinarnej, ale powstaje innego rodzaju struktura, która będzie się zajmować tym samym. A poza tym tam się nic nie mówi o tym, żeby przywrócić zawieszonych sędziów do orzekania.
No tak, ale jeśli okazałoby się, że jednak Komisja Europejska na to przystaje, to wtedy co? Wtedy pana zdaniem opozycja też będzie za tym projektem prezydenckim? Czy nie?
Trudno mi powiedzieć, co zrobi opozycja w Sejmie. Natomiast tutaj 2 dni temu odbyła się bardzo taka gwałtowna debata w Parlamencie Europejskim, gdzie po raz pierwszy, gdzie po raz kolejny parlament w specjalnej rezolucji, która dzisiaj będzie głosowana, zwrócił uwagę Komisji Europejskiej na rozmaite zaniechania, jeśli chodzi o przestrzeganie praworządności i wiązania budżetu, czyli pieniędzy budżetowych z praworządnością. Więc tutaj przynajmniej ze strony Parlamentu Europejskiego nie ma żadnych wahań, że jeśli pieniądze płyną, to one muszą płynąć do kraju, który przestrzega praworządność zgodnie z wartościami Unii Europejskiej.
Zbigniew Ziobro jest tym człowiekiem, który dzisiaj blokuje to zawieszenie między innymi Izby Dyscyplinarnej, no i też te kwestie związane z sędziami. Pan kiedyś w takich ostrych słowach określił Zbigniewa Ziobrę, porównując go do politycznego zera. Jak pan <laughs> dzisiaj ocenia ministra sprawiedliwości, no i jego działania? No bo jednak jest takie wrażenie, że to przez Solidarną Polskę no może nie być pieniędzy, które no nam w tym kryzysie mogą bardzo pomóc.
No, oceniam gorzej niż kiedyś, dlatego że Zbigniew Ziobro przez swoje ambicyjki działa na szkodę państwa polskiego. To jest w ogóle zdumiewające, że premier i Jarosław Kaczyński to tolerują, dlatego że partia, która ma poparcie na granicy błędu statystycznego, blokuje pieniądze dla milionów Polaków. To jest po prostu niedopuszczalne i to świadczy tylko i wyłącznie o słabości prezesa Rady Ministrów.
Z jednej strony o słabości, a z drugiej strony no jednak o tym, że on nie ma koalicjanta. No to co on ma zrobić? Wyrzucić Ziobrę? Nie jest chyba w stanie sobie kogoś tam dobrać.
Proszę pani, ja byłem w podobnej sytuacji, kiedy nasze kontakty z PSL-em okazały się na takim poziomie, że już nie dało się ich kontynuować. Po prostu pożegnałem się z PSL-em, wiedząc, że w ten sposób tracę większość parlamentarną. Ale są takie chwile, kiedy trzeba przykładać interes społeczeństwa czy interes narodu nad interesy partyjne.
No tak, a jak pan widzi wyjście z tej sytuacji? Co, wyrzucenie Zbigniewa Ziobry, czy na przykład Zbigniew Ziobro sam odejdzie, przyspieszone wybory? Czy to jest w ogóle jakiś scenariusz dzisiaj rozpatrywany pana zdaniem przez rządzących? Czy to im się opłaca?
Ja jestem przekonany, że gdyby pan Jarosław Kaczyński zdecydował się na wyproszenie Zbigniewa Ziobry z rządu, co by oczywiście oznaczało, że jego grupa prawdopodobnie przejdzie do opozycji, chociaż myślę, że nie cała, to Jarosław Kaczyński jest w stanie dobrać sobie brakujących posłów z innych ugrupowań. Tylko musiałby się trochę natrudzić.
A skąd?
Konfederacja to jest według mnie taki pierwszy jakiś sygnał. Są posłowie niezrzeszeni, którzy pracują w małych zespołach, którzy też być może czekają na jakąś zachętę. W każdym razie mógłby spróbować, przynajmniej spróbować.
Mhm. Panie premierze, ta szalejąca inflacja to też jest ogromny problem. Z jednej strony oczywiście spowodowana wojną, a z drugiej strony tą inflacją bazową, czyli tymi czynnikami wewnętrznymi. Tutaj premier, nie tylko premier, ale też Joe Biden używa takiego sformułowania jak Putin inflacja. No, na ile to jest rzeczywista Putin inflacja, na ile to jest ta inflacja spowodowana czynnikami wewnętrznymi i co dalej, bo 20% inflacji to może być dla ludzi w Polsce no, naprawdę przerażająca perspektywa.
Więc to jest jeden z czynników. Putinflacja to jest na pewno jeden z czynników, ale wcale nie główny, dlatego że inflacja w Polsce zaczęła się jeszcze przed wybuchem wojny na Ukrainie. I są czynniki wewnętrzne i są czynniki zewnętrzne. No jeżeli chodzi o czynnik wewnętrzny, to jest za dużo pieniądza, który pochodzi z rozmaitych dofinansowań, transferów społecznych, socjalnych, a do tego dochodzą pieniądze, które są w obiegu, ale są poza budżetem. Niedawno Ministerstwo Finansów zostało zmuszone do przesłania danych tutaj do Komisji Europejskiej. Z tego wychodzi, że około 70% środków budżetowych jest poza budżetem, czyli polski budżet de facto jest fikcją, skoro aż tyle pieniędzy hula sobie gdzieś po rozmaitych funduszach specjalnych i tak dalej, i tak dalej. Więc trzeba przede wszystkim z tym skończyć, bo inaczej no to ta inflacja rzeczywiście będzie coraz większa.
Panie premierze, to już przejdźmy do tej wojny, skoro ja wspomniałam Putina. Jakie są pana przewidywania? Kiedy ta ostatecznie wojna się skończy? Gdzieś tam wywiad polski mówi o tym, że na jesieni. To będzie w takim razie jeszcze krwawa, długa wojna wyniszczająca Ukraińców, Ukrainę.
Tego nikt nie wie, dlatego że władza w Rosji tym się charakteryzuje, że praktycznie rzecz biorąc wszystkie nici są w ręku jednego człowieka i on decyduje także o tym, jak będą wyglądały dalsze działania wojenne na Ukrainie. Więc trudno mi powiedzieć. Natomiast no, ja przyznam się pani, że ja jestem zszokowany, bo ja sądziłem, że wojna w Jugosławii to był ostatni konflikt zbrojny, krwawy konflikt zbrojny w Europie. I że jesteśmy szczęśliwi, żyjąc na naszym kontynencie, który jakoś wyciągnął wnioski ze wszystkich dotychczasowych wojen. Więc to, co się w tej chwili stało i ta agresja Putina całkowicie niepotrzebna, bo Putin odejdzie, ale Rosja zostanie po prostu z rozbitą pozycją, z poważnymi bardzo problemami. Prawdopodobnie, tak na moje oko, to Rosja jest w tej chwili w takim okresie, jak była w latach 1917-1920. Więc Putin zamiast wzmocnić swoje państwo, bo rozumiem, że to było jego celem, to bardzo je osłabił. A wojna jak się skończy, trudno mi powiedzieć, nie wiem.
A czy jest możliwe pana zdaniem, no, po pierwsze użycie tej taktycznej broni jądrowej na Ukrainę, to jest jedno, a drugie to jednak zaatakowanie Polski. Na ile my możemy się czuć bezpiecznie wobec tego, że jednak Putin ma nas na celowniku wobec tej pomocy i wobec tego zaangażowania też politycznego w sprawie sankcji?
No tak, ale według mnie on nie zaatakuje żadnego państwa NATO, bo jest tak osłabiony w tej chwili, że ma kłopoty <clears throat> z opanowaniem Ukrainy, a cóż dopiero powiedzieć z pacyfikacją jakiegoś państwa NATO. Nie, on tego nie zrobi, natomiast myślę, że nie zrezygnował z tego swojego głównego celu, żeby opanować całą przestrzeń Ukrainy, a więc nie tylko tereny tych dwóch separatystycznych republik, tylko całą przestrzeń Ukrainy.
No to załóżmy nawet, że mu się to uda i świat będzie na to spokojnie patrzył.
No nie, to wie pani, to się nie uda, dlatego że przecież wtedy powstanie ruch oporu, struktury podziemne, dalej Rosjanie będą ginąć, aż w końcu to doprowadzi do jakiegoś wybuchu wewnętrznego, mówię o Rosji. I Putin albo będzie musiał sam odejść, albo odejdzie w wyniku jakiegoś puczu. To już dawno powiedziano, że każde mocarstwo może bagnetami utorować sobie drogę do innego państwa. Tylko że na tych bagnetach potem trudno jest usiedzieć.
Czyli takie siedzenie na bagnetach może się skończyć, no, powiedziałabym politycznym, a nawet nie wiem, czy nierealnym samobójstwem Putina.
Myślę, że politycznym na pewno. No, oczywiście on ma dzisiaj ogromne poparcie, on ma dzisiaj wiernych kolegów, towarzyszy, ale to jest wszystko do czasu. No. Sankcje, nawet jeżeli nie działają od razu, to z biegiem czasu działają i widać, że one są coraz bardziej kłopotliwe dla Rosjan, dla Putina. Więc jest pytanie, jak się zachowają obywatele Federacji Rosyjskiej, kiedy przyjdzie im mierzyć się z coraz większymi ograniczeniami. No, to wiadomo, że to nie wywoła pozytywnych odczuć, raczej negatywnych.
Panie premierze, tak na koniec jeszcze przejdźmy na opozycję. Pan premier wrócił na szefa SLD. To był taki pana wielki powrót, a teraz wrócił Donald Tusk na szefa Platformy Obywatelskiej. Czy pana zdaniem ten powrót udaje się jako lidera opozycji, czy tak średnio?
No już teraz widać, że nie było nikogo w Platformie Obywatelskiej, który mógłby tchnąć jakieś nowe życie w szeregi Platformy i Tusk to zrobił. Natomiast jest pytanie, czy Tuskowi uda się nie tyle może zjednoczyć opozycję, ile osiągnąć jakieś porozumienie, przynajmniej na okres wyborów. To będzie ciężkie, dlatego że nasza opozycja spełnia takie określenie, że jest za dużo wodzów, a za mało Indian. I w dodatku ci wodzowie są przepełnieni wielką ambicją. Więc <laughs> uczynić z nich jakiś kolektyw, który by chciał się porozumieć i podporządkować jednemu głównemu wodzowi, to będzie bardzo trudne. Ale jeżeli tego nie zrobią, to PiS ma trzecią kadencję zapewnioną.
A myśląc o tych wodzach, myśli pan o Włodzimierzu Czarzastym, który nie chce się poddać Donaldowi Tuskowi. Czy w ogóle ta koalicja jest możliwa? Z lewicą.
Jak pani wie, ja mam dosyć krytyczną ocenę, dlatego że oni wykonali zbyt dużo gestów, które sygnalizowały, że są gotowi też myśleć o jakiejś koalicji z PiS-em.
<laughs>
Wczoraj czy przedwczoraj usłyszałem głos rozsądku z ust pana Gawkowskiego, który powiedział, że siadanie do jednego stołu z Morawieckim było błędem. No, to oczywiste, to od samego początku było widoczne, wiadome. Więc może tam jakieś krytyczne myśli powstają, ale Tusk ma, jak widzę, Tusk ma sporo rezerwy do Czarzastego i według mnie słusznej rezerwy.
Czyli co, Czarzasty bardziej z PiS-em niż z Platformą?
Tam nie brakuje ludzi, którzy próbują to nawet uzasadniać ideowo, że PiS to jest przecież lewica, że ma programy społeczne, socjalne, więc na tej płaszczyźnie to porozumienie z lewicą Czarzastego i Biedronia byłoby proste i łatwe. To tak można powiedzieć na pierwszy rzut oka, że tak rzeczywiście jest, ale lewicowość według mnie to nie jest rozdawnictwo na prawo i lewo, tylko po pierwsze zapewnienie <clears throat> <clears throat> wysokiego poziomu usług publicznych. Cześć. Usług publicznych, jak mam na myśli edukację, przedszkola, żłobki. A po drugie systemy osłon socjalnych, które powodują, że pieniądze trafiają tylko do tych ludzi i do tych grup, które rzeczywiście tego potrzebują. Ja tak rozumiem lewicowość. Z tego punktu widzenia PiS nie ma nic wspólnego z lewicowością.
To już kończąc ostatnie pytanie. Włodzimierz, teraz są problemy na lewicy. Pan przeżył czas, kiedy okres świetności lewicy. Jak dzisiaj pan patrzy na to rozbicie, które jest tam, to myśli pan, że Włodzimierz Czarzasty ma dzisiaj słabą pozycję? On może przestać być szefem lewicy? No, tam jest coraz większe rozdrobnienie, no powstało to PPS. Ludzie zaczynają odchodzić.
Mi się wydaje, że on spacyfikował to swoje środowisko i doprowadził do tego, że wszyscy jego przeciwnicy potencjalni czy rzeczywiście wiedzą, że on jednym ruchem może pozbawić ich szans na kandydowanie. To jest w ogóle problem, bo kiedy my z Kwaśniewskim budowaliśmy tą lewicę po 1989 roku, to bardzo zwracaliśmy uwagę na to, żeby panowały tam demokratyczne zasady, demokratyczne procedury. Natomiast Czarzasty to wszystko pogwałcił. No, to nie jest partia demokratyczna, w której szef może w każdej chwili dowolnie zawieszać, wyrzucać, decydować, kto jest dobry, a kto jest zły, więc mnie to razi, ja o tym mówię publicznie, bo ta partia, którą w tej chwili stworzył Czarzasty, to jest po prostu koniec lewicy demokratycznej w Polsce.
Zabrzmiało mało optymistycznie dla lewicy. Dziękuję serdecznie. Były premier, były szef SLD i obecnie europoseł Leszek Miller był naszym gościem. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję i przepraszam za te kłopoty. No.
Życie. <laughs> Dziękujemy.
Dziękuję.